Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na Fakty OSK. A o czym dzisiaj? Zmiany w systemie egzaminowania kierowców zawodowych. Rządowe Centrum Legislacji skierowało do Ministerstwa Infrastruktury pismo, w którym informuje, że poprawiony projekt rozporządzenia w sprawie szkolenia i egzaminowania kierowców wykonujących przewóz drogowy nie wymaga ponownego rozpatrzenia przez Komisję Prawniczą.
Decyzja Rządowego Centrum Legislacji dotyczy projektu rozporządzenia przekazanego przez Departament Prawny Ministerstwa Infrastruktury z naniesionymi poprawkami stosownie do uwag przekazanych przez RCL w dniu 23 stycznia. Departament Prawny Ministerstwa przekazał poprawiony projekt tydzień później, 1 lutego. W dokumencie Ocena skutków regulacji wyszczególniono 20 zmian omówionych w konsultacjach społecznych. Ministerstwo zakłada, że skonsultowany projekt rozporządzenia zmieniający wyżej wymienione rozporządzenie spełni oczekiwania środowiska w tym zakresie.
Marku, jak oceniasz poziom informacji środowiska kierowców i ośrodków szkolenia o planowanych zmianach? Jakieś konsultacje? Coś?
No ja jestem właścicielem ośrodka.
No właśnie.
Jakoś ta informacja do mnie nie dotarła. Gdyby nie to, że tu aktywnie <laughs> działam, to bym nie wiedział do dnia dzisiejszego, że cokolwiek się dzieje.
Jasne.
Chociaż projekty oczywiście otrzymuję ze stowarzyszenia, tak? I to jest cała ta konsultacja. Natomiast konsultacja na czym polega? To jest merytoryczna wymiana zdań i uchylenie się jednej strony w stosunku do drugiej. Tutaj niczego takiego nie ma. Mnie osobiście strasznie denerwuje paragraf 5 bodajże tego projektu, który jest w zmianach przygotowany, że mamy obowiązek jako właściciele ośrodków sporządzać harmonogram godzinowo-dzienny, wskazując, jaka tematyka będzie przerabiana w którym miejscu. Ktoś tutaj totalnie pomylił ośrodek szkolenia z ośrodkiem szkolenia kierowców, czyli dwa różne szkolenia. Kandydat na kierowcę to jest grupa osób, która się zbierze i można sobie z nimi przygotować taki harmonogram, można z nimi się umawiać na spotkania. To są studenci, to jest młodzież niepracująca, oni są dyspozycyjni. A my tutaj w tym projekcie mówimy o zawodowych kierowcach, który dzisiaj może przyjść na 2 dni, następne 3 dni spędzi w trasie, bo musi wyjechać, wróci do ośrodka na kolejne 2 dni, znowu wyjedzie na 2 dni, wróci piątego dnia. W jaki sposób ja mam przygotować harmonogram? To nie jest grupa, to są często pojedyncze osoby. Rzadko zdarza się, że mamy do czynienia z grupą. Jak ma przyjść grupa z jednej firmy, czyli co, mają na tydzień czasu postawić samochody na kołki? Jest to po prostu niemożliwe. Mnie osobiście ten harmonogram strasznie męczy i wiem, że jeżeli to wejdzie w życie, to będzie jedna wielka fikcja, ale ośrodki będą się narażały, bo wojewoda będzie mógł to sprawdzić.
No i to jest doskonały i bardzo jednoznaczny dowód przedstawiony przez eksperta, przez praktyka, świadczący o tym, że konsultacji tak naprawdę nie było, a jeżeli nawet były, to były nieskuteczne. Ktoś zapomniał o bardzo ważnym słowie: kompromis.